Nie mam pojęcia, jak to wytłumaczyć, dlaczego nie możemy przełamać się i strzelić na jedną bramkę więcej. Wydaje się, że mecz układa się fajnie, bo strzelamy bramkę w 6. minucie. I gramy sobie tam w miarę normalnie i nagle jest 38 czy 39, to jest standard, dostajemy na 1-1.
Na pewno był to mecz z kategorii, że można było to spotkanie wygrać, ale też i przegrać. Na pewno bramka dająca prowadzenie Stali już na początku spotkania troszeczkę nas tutaj wybiła z rytmu. No niemniej jednak od tego momentu zaczęliśmy grać coraz lepiej, stwarzaliśmy sobie sytuacje. Do przerwy co najmniej mieliśmy jeszcze dwie, a może i trzy bardzo dogodne. Jedna z nich wykorzystana przez Twardowskiego. Po przerwie na pewno zdecydowany bój o zwycięstwo zarówno z jednej strony i z drugiej strony. I uważam, jeżeli Stal będzie w każdym spotkaniu grała z taką determinacją, z takim zaangażowaniem, to jest w stanie tutaj na własnym terenie wygrać z każdym zespołem. Gratuluję jeszcze raz trenerowi punktu. Dziękuję.
Wielu zawodników no jednak nie grało tak, jakbym tego oczekiwał. I w obronie popełnialiśmy znaczne błędy i w pomocy, ale mówię, no, gdy się gra w takiej sytuacji jak my, że każda sytuacja to drżenie łydki, czy to nie przynosi takiego efektu, jakbyśmy przed meczem sobie zakładali i później to trzeba zrealizować.